Bydōm harynki, potym bydzie ryba w papryce wyndzōnej z kapustōm na kiślu ziymniaczanym, na takim kartoflanym, a na kōniec bydōm ule. Proponuja jedne danie. To danie je ciynżko zepsuć, wodziōnka. Na przywitanie Nowego Roku, niy? I głowa przestŏwŏ boleć, i człowiek bardzij widzi. Także proponuja sie nauczyć wodziōnki i to bydzie chyba najlepsze. Wodziōnka to tak na Wilijo niy bardzo, niy? Ale dzisiej troszeczka poôsprŏwiōmy ô tych tradycyjach świątecznych, jak sama nazwa gŏdŏ jarmarku, spotkanie z tradycjōm. Niy chca gŏdać, że je chodzącōm tradycjōm, bo uwielbiōm tradycje, uwielbiōm to, co ślōnskie. Robiymy te harynki w zalywie słodko-kwaśnej. Mōmy olej rzepakowy, zarŏz to użyjymy. W międzyczasie też powiym, jak wyglądają święta u mnie. One wyglądają bardzo tradycyjnie, bardzo prosto, bo w święta niy idzie wynokwiać. Jak ftoś mi gŏdŏ, że je to, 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 to jŏ gŏdōm, ci ludzie sōm biedni. Jŏ gŏdōm, właśnie to, co proste, je najfajniejsze i ta tradycja niych krōluje. W ślōnskij tradycyji niy ma barszczu. Niy ma. I jak mi ftoś gŏdŏ barszczuszkami, musza wōm pedzieć, że moja teściowa zeszła na, niy chca powiedzieć na psy, ale zaprosiła mie kiedyś na Wilijo i mi gŏdŏ tak, jŏ gŏdōm, jako zupa bydziecie warzić? Barszczyk fajny. Jŏ gŏdōm, ô, to jŏ gŏdōm, dobrze, no to fajnie. Zajechoł żech na ta Wilijo, wziōn żech se dwie krauzy zupy ze sobōm. U mie w dōma nigdy niy było barszczu i nigdy go niy bydzie, bo zawsze była zupa z głōw. Zupa z głōw, rybnŏ, niy? A drugŏ zupa to była grochōwka postnŏ. A ślōnskie zupy to je konopiotka czy siemieniotka, jak gŏdajōm, niy? Warzi ftoś konopiotka? Niy. Grzibowŏ, fazolowŏ, to sōm zupy na Wilijo, niy? A barszczyk, no wiadōmo, jak ftoś pochodzi, może do rodziny ftoś wlŏz, niy? To wtedy troszeczka sie to rōżni. Rozgrzeja se tu ta patelnia. Jak zrobić te nasze harynki? Tu mōm gymiza. Pokrotŏ już marekwia w takie słupki, pietruszka, seler. Niy wolno smażyć na ôliwie z ôliwek, bo ôliwa z ôliwek je bardzo dobrŏ do sałatek z piyrszego tłoczyniŏ, ale do smażyniŏ sie niy nadŏwŏ, bo wytwarzŏ zwiōnzki rakotwōrcze. Może być ôliwa z wytłoczyn gronowych, przepraszam, ôliwnych, ale niy z piyrszego tłoczynia, bo je po prostu niezdrowŏ. Troszeczka to posolymy. Co powoduje posolynie cebule? Że ôna lepszy puści, niy? I miynknie. Niy za dużo, bo potym tyn śledź tyż puści, niy? No i niych sie to teroz przesmaży. W międzyczasie tu se już tyż trocha tego ôleju wleja. Dōmy masło. Świynta to masło. Jŏ niy uważōm innego tłuszczu w świynta jak masło. Bardzo dobre je masło klarowane, ale jak se sami sklarujecie. Niestety w maśle klarowanym, jak poczytŏcie skład, je pełno E.
Unikōmy E jak diobeł święconej wody, unikōmy glutaminianu jak diobeł święconej wody, bo niestety to niy idzie w parze ze zdrowotnościōm, niy? Wciepnymy se na to ta cołkŏ gemiza, do tego listek bobkowy, wōniōnce korzyni, kożdy wiy, ô czym jŏ gŏdōm. A powiym, skōnd w ôgōle Remigiusz Rączka, niy? Wszystko sie zaczło ôd gŏdki ślōnskij. I moja baba, jak żech zaczōn chodzić na zŏlyty ku nij, to mi gŏdŏ: „Wiysz co, niy gŏdej już tak po ślōnsku, bo już to gańba, niy?” Kiedyś my szli na muzyka, jŏ gŏdōm: „Wiysz co, dej pozōr, bo sōm flizy gładki, bo popadało i liźniesz, niy?” A ôna gŏdŏ: „Niy gŏdej już tak po ślōnsku, bo to ta gańba miyndzy ludziami”. Jŏ gŏdōm: „Dziołcha, siedź cicho, bo jeszcze na tyj gŏdce bydã zarŏbiać”. A wszystko sie zaczło w 97. roku, zaczōn chodzić na kōnkursy gwarowe. No i tam była pani profesor Simonides, profesor Miodek, ale bōł tyż tam świyntej pamiyńci Józek Polok. I gŏdŏ: „Wiysz co, a niy chciołbyś ty tak w telewizorze programu prowadzić?” Gŏdōm: „Józek, jŏ ani wyglōndu, ani piniyndzy, ani niczego, niy? Ani aparycji, to trzeba mieć to coś”. Ôn gŏdŏ: „Ty mŏsz to coś, ino ty jeszcze ô tym niy wiysz, niy?” Poszoł żech na telewizyjno, do Telewizji Katowice. Dzisiej już możecie mie ôglōndać w telewizji regionalnej, tej ogólnopolskiej, ale nieważne, niy ô to chodzi. I tak sie zaczło wszystko z tym mojim warzyniym. Zawsze żech lubioł warzić, co zresztōm widać, niy? Dobrze wyglōndōm. A w świynta, suchejcie, w dōma musi wōniać. I jak słyszã, że ftoś leci do Egiptu na świynta, to gŏdōm, ci ludzie sōm biydni. Już niy chcã powiedzieć, że sōm gupielokami, niy? A teroz jŏ sie niy wyobrażōm leżeć pod palmōm, suchejcie, kaj ta moczka, kaj te makōwki, kaj ta ryba, niy? I niy ma w ôgōle ô czym dyskutować. A świynta musi wōniać masłym, musi wōniać skōrzicōm, czyli cynamonym. Gŏdŏcie skōrzica? Niy. Gŏdŏcie? Musi grzebyczkami wōniać, czyli goździkami. Musi tym wszyskim w dōma wōniać, piernikiym. I to sōm dlō mie świynta, niy? Trocha to tak ôsōnczã z tyj wody, żeby niy pyrskało, niy? Moczynie śledzia niy polegŏ na długości moczyniŏ, ino na tym, żeby woda była zmiynianŏ, niy? Jŏ niykedy i sześć razy woda zmiyniōm, cedzã, niy? Aż ta woda bydzie fajnŏ, czyściutkŏ, wtedy śledź je wymoczōny, bo niy ma synsu moczyć go długo, bo ôn bydzie wypłukany, niy? 10 minut te warzywa tu muszōm posiedzieć. Na 40 deka śledzi dwie marchewki, jedna pietruszka, sztwiertka selera i trocha pory. Do tego dōm listek bobkowy, wōniōnce korzyni i bydymy to tak 10 minut dusić. Potym dōmy te tomaty w biksie. Ône sōm bez skōry, majōm dużo potasu, majōm dużo sodu, sōm bardzo dobre. Świyże pomidory ô tyj porze roku niy sōm dobre, a przecier je za tyngi, niy? No i potym tyż jeszcze dōm ôcet winny, troszka korzyniŏ, cukru. U nas na weselach zawsze sōm ule, niy? I moczka tyż robimy na wesela. Robicie tyż moczka? Ja, w mojij rodzinie zawsze na wesela mōmy moczka. No i suchejcie, te ule były na stołach, bo zawsze z piernikami drobnymi sōm roztōmajte take maślane. I tak bajtle ino lŏtały po tych stołach i tak tu ula, tu ula, tu ula, niy? My sie dziwōmy, niy ma bajtli. Wszyjske pod stołym spały.
A moja znajōmŏ, suchejcie, po trzech ulach siadła do auta, jechała, niy? Policja. Proszę, tu dmuchōmy, niy? Bo to tyż bōł jakiś taki ôkres świōnteczny. Wiycie, że ich wykozało? Mōm takõ wersyjõ do bajtli i wersyjõ do was tyż zrobiã. Właściwie na poczōntku grudnia zaczynōmy wypiekać roztōmajte drobne ciasteczka. W ôkolicach Wodzisławia, Rybnika na świynta piekymy i po 20 zortōw roztōmajtych maślanych, niemaślanych, koszyczki, niy koszyczki, kaj ino co bōńdź, ule. I to wszystko je na stole. Nojważniyjszy zawsze je ôpłatek. Za ôpłatkiym zarŏz chlyb. Chlyb se pieka sōm. Żytni na zakwasie. Musi być sōl, czyli dwa symbole dostatku. Na tym stole je ta rybnŏ, je ta grochōwka, je moczka, ale niy, na Wodzisławiu niy warzymy na ciymnym piwie, ino na wodzie i kōmpotach. Ze śliwek, z wieprzkōw, czyli z agrestu i pozimki, czyli truskawki, niy? Jŏ robiã z czekoladōm moczka, dŏwōm tyż ze smożka na maśle i na kōniec szpyrol, niy?